Fauna oraz flora naszej planety są niezwykle zróżnicowane, jednak do dzisiejszego dnia nie jesteśmy w stanie ich zrozumieć. Co roku odkrywamy około dwustu trzydziestu czterech nowych gatunków zwierząt. Co do roślin, to jest ich nieco mniej. Ale skupmy się na zwierzętach. Niestety naukowcy wciąż ostrzegają nas, mimo tak dużej liczby odkryć, wiele gatunków zwierząt ginie. Często jest to wina człowieka, jednak głównym czynnikiem jest natura, która, no nie ukrywajmy, płata nam figle. Według brytyjskich uczonych co dzień ginie od piętnastu do dwudziestu pięciu gatunków zwierząt. W każdym razie miejmy nadzieję, że niektóre ze zwierząt dobrze się ukrywają. W dzisiejszym odcinku omówię dla Was dwa gatunki wilka, które być może wyginęły. A więc do dzieła. Pierwszym z nich jest węgierski wilk trzcinowy. Oficjalnie został on sklasyfikowany jako wymarły podgatunek wilka Canis lupus minor, czyli wilka szarego. Po raz pierwszy został opisany przez zoologa Kramera w tysiąc siedemset pięćdziesiątym szóstym roku. Początkowo wielu naukowców sprzeczało się na temat jego pochodzenia. Twierdzili, że zwierzę to nie było tak naprawdę wilkiem, lecz szakalem złocistym lub nieznaną formą zdziczałego psa. Zwierzę zamieszkiwało tereny przygraniczne Austrii oraz Węgier. Przeważnie ten gatunek spotykany był na wrzosowiskach oraz bagnach New Jersey. Wielu naukowców prowadziło badania na temat tego gatunku, próbowali go sklasyfikować, a przede wszystkim udowodnić, że jest to odmiana wilka europejskiego. Jeśli mógł być to nowy gatunek, byłaby to nie lada atrakcja turystyczna. Ponadto naukowcy węgierscy, jak i austriacy udowodniliby tym samym, jak wielkie postępy w dziedzinie nauki osiągnęły ich instytuty. Ostatecznie zwierzę teoretycznie wymarło, jego przynależność można rozważać jedynie na podstawie okazów muzealnych znajdujących się w Muzeum Historii Naturalnej w Wiedniu. Wielu naukowców przytoczyło wiele teorii, które klasyfikowały węgierskiego wilka trzcinowego jako podgatunek wilka europejskiego. Oczywiście znaleźli się też zwolennicy pomysłu, jakoby był to zwykły szakal bądź pies. Ostatecznie dyskusję na ten temat zakończył Bauer. Wyeliminował on wilka trzcinowego jako podgatunek na liście austriackiej fauny. Naukowiec swoje twierdzenia argumentował tym, że dane na temat zwierzęcia były zbyt małe, aby wyjaśnić, że zwierzę jest rzeczywiście oddzielnym gatunkiem lub podgatunkiem.
Zwierzę jako kryptydę pochodzącą z Europy po raz pierwszy ukazał w swojej książce słynny kryptozoolog Karl Schuker w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Obecnie miejsca, które miał zamieszkiwać wilk trzcinowy, zamieszkują szakale złociste oraz zwykłe szare wilki. Są to dominujące zwierzęta, które zajęły niszę po tym ssaku. Wilki preferują lasy mieszane oraz liściaste, szakale natomiast otwarte i przekształcone bagniste tereny stepów. Jednak skąd się wziął szakal w Europie? Zwierzęta te pochodzą z Indochin. Otóż prawdopodobnie kierował nimi instynkt oraz potrzeby, jakie były trudne do spełnienia w ich rodzimych terenach. Duża liczba innych psowatych oraz mało pożywienia zmusiły je do emigracji. Nie wspominam nawet o karczowaniu drzew w tamtych terenach. Początkowo przemieszczały się w kierunku terenów afrykańskich, w szczególności na zachód i na północ Afryki, później natomiast dotarły na południowe obszary wschodniej Europy, do Grecji, Turcji oraz dawnej Jugosławii. Obecnie rozprzestrzenił się po całych Bałkanach. Gatunek ten około dwudziestu dwóch lat temu pojawił się w centralnej Europie, rozszerzając zasięg występowania północno-zachodnie tereny, gdzie dotarł na Węgry i do Serbii, gdzie zwiększył swoją populację. No ale dobra, bo trochę zbyt bardzo odbiegłem od naszego głównego zwierzęcia zagadki, czyli wilka trzcinowego. Był on niewielkim karłowatym wariantem wilka, dlatego do dziś spekuluje się co do jego rzeczywistego gatunku. Zwierzę wymierało w drugiej połowie dziewiętnastego i na początku dwudziestego wieku. Występował on w tych latach bardzo spontanicznie, ludzie nie zwracali na niego uwagi, przeważnie uznawali go za młodego szakala, który był normalnością. Najprawdopodobniej ostatni przedstawiciel tego gatunku lub też podgatunku został zabity czwartego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku w austriackiej dzielnicy lasów państwowych w Rotmoos. Czy zwierzę przetrwało do dziś? Prawdopodobnie nie. Obecnie okazy tak zwanego wilka trzcinowego z muzeum prezentują wymarły gatunek, a w zasadzie podgatunek wilka szarego. Zwierzę wymarło z powodu nadmiernej ilości polowań oraz niszczenia środowiska naturalnego, ale też z powodu szakali złocistych, które okazały się silniejsze w walce o przetrwanie. Tak więc omówiłem sobie pierwszy tajemniczy gatunek wilka. Następny doda wam może trochę nadziei. Tak więc przejdźmy do wilka andyjskiego. Cała historia zaczyna się dość błaho. Otóż w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym niejaki Lorenz Hangbeck, dyrektor ogrodów zoologicznych Hamburga, kupił za bardzo sowitą cenę skórę jakiegoś dużego okazu zwierzęcia z rodziny psowatych.
Poprzednim właścicielem futra był dealer z Buenos Aires, nazwisko jest nieznane. Skóra trafiła do Niemiec, gdzie była wystawiana w wielu muzeach na pokazach, ściągając tym samym wielu naukowców. Przez kilka lat futro przebiegło przez ręce wielu instytutów, lecz nikt nie zdołał wytłumaczyć, do jakiego zwierzęcia należało. Dealer, z którym był w ciągłym kontakcie Hagenbeck, cały czas klał się, że owa skóra pochodzi z wysokich łańcuchów górskich And. Należeć ma do wilka górskiego. Niektórzy naukowcy uważali, że należy do wilka szarego, jednak nie była podobna do tych, które widywali. Różniła się samą sierścią. Była przetłuszczona na karku, dostrzec można było małe uszy oraz długi, puszysty ogon. Sam argument różnicy między futrami został dość szybko obalony, że mógł być to wynik jakiejś mutacji bądź skrzyżowania gatunków. Nagle przyszedł pan X i powiedział: hej, przecież wilk szary nie występuje w Ameryce Południowej. No i to zabiło wielu naukowców. W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym niemiecki kryptozoolog Ingo Krumbiegel otrzymał kilka czaszek zwierząt zamieszkujących Andy. Wśród nich była czaszka wiskaczy andyjskiej. Dla niewtajemniczonych jest to niewielki gryzoń zamieszkujący wysokie tereny. Posiada puszystą, długą sierść. Druga czaszka była nieco bardziej tajemnicza. Należała do jakiegoś nieznanego nauce psowatego, bardzo dużego psowatego. Sam obwód czaszki wynosił trzydzieści jeden centymetrów. Posiadała ona bardzo słabe zęby charakterystyczne dla psowatych z Ameryki Południowej, takich jak lisy czy wilk grzywiasty. Kryptozoolog, badając ją cały czas, myślał, że należy do wilka, jednak była odmiennie ukształtowana i większa niż u wilka grzywiastego, więc czaszka nie mogła należeć do niego. Powód numer dwa jest taki, że gatunek ten występuje w południowej Brazylii, Paragwaju i Argentynie, na pampasach pokrytych wysoką twardą, a nie w zimnych Andach. Oprócz tego niektórzy z naukowców dostrzegli, iż nie posiada tak jak inne psowate wełniastej podściółki, a więc nie miałoby to zwierzę szans na przetrwanie w terenach górskich, gdzie panuje mroźna zima i ogólnie jest zimno. W tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku Krumbiegel dowiedział się o tajemniczej skórze Hambecka. Postanowił wybrać się do niego i obejrzeć futro. Według naukowca należało do jakiegoś psopodobnego stworzenia, które przystosowało się do życia wysoko w górach. Hagenbeck opowiedział mu później swą historię, jakoby był w Argentynie i tam też zauważył trzy skóry tego zwierzęcia. Wspominał, że chciał je odkupić od mężczyzny, który był w ich posiadaniu, jednakże były dla niego bezcenne. Po pewnym czasie zbadano obie tajemnicze pozostałości z nieznanego psowatego. Jak się pewnie domyślicie, potwierdziło się to, iż należą do tego samego osobnika. W tym momencie owo zwierzę otrzymało nazwę naukową Wilk Hagenbecka.
Od tego momentu liczni kryptozoolodzy czekają na ujawnienie się stworzenia w całej okazałości. Nie mają jednak jakichś dużych nadziei. Są dwie grupy oczekiwaczy. Pierwsi z nich przypuszczają, iż będzie to jakiś psowaty, który przypomina zniedźwiedziałego wilka. Drudzy natomiast uważają, iż jest to duży lis polujący na małe gryzonie oraz mniejsze ssaki i ptaki. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku kilku badaczy badało próbki skóry wilka andyjskiego. Według nich należała ona do jakiegoś psa domowego, prawdopodobnie owczarka. Jednak czy Krumbiegel mógł aż tak się pomylić? Badania owe spowodowały wielkie oburzenie wśród naukowców. Dlaczego? Bo futro zostało zbadane pod mikroskopem, a nie genetycznie. To znaczy ocenione zostało pod względem budowy oraz długości, a zwierzę nie zostało odpowiednio sklasyfikowane. Kolejne badania miało miejsce w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. Niemieccy naukowcy zbadali tym razem D N A skóry wilka andyjskiego w jednym z muzeów niemieckich. Czarny scenariusz się potwierdził. Skóra rzekomo należała do zwykłego pasterskiego owczarka. Nie można powiedzieć tego o czaszce, która po dziś dzień nie została zbadana, już nigdy nie zostanie, ponieważ zaginęła podczas wojny. Tak więc nie wiadomo do końca w stu procentach, czy zwierzę to jest jedynie owczarkiem, czy rzeczywiście gdzieś w Andach mieszka wilk i czyha na swoje ofiary w postaci niewinnych zwierząt. Być może kiedyś to zwierzę odnajdziemy, być może to on odnajdzie nas, zobaczy się. W tym momencie żegnam Was bardzo serdecznie, zachęcam do pisania komentarzy oraz podsyłania swoich pomysłów na kanał. Zachęcam także na zapoznanie się z konkursem, który został umieszczony i całość opisany w monologu. Trzymajcie się, cześć!